Co tu dużo mówić.
Myślę, myślę.
O tak, pierwsza lekcja. 20. Do tablicy.
Drapał się po brodzie. Udawał, że czyta książkę. To był dobry czas na ściąganie.
Przekładało, oj, przekładało się sprawdziany.
Lubiła porządek i nas też tego uczyła.
Mam na imię Bartek, ale dla niego zawsze byłem Sławkiem.
Łatwo było go przekupić, pamiętasz?
Tak, miał tą swoją ulubioną czekoladę z orzechami.
Zawsze kładliśmy ją na biurku.
I od razu sprawdzian był przyłożony.
Nie umiesz tego? Przecież to było w piątej klasie podstawówki.
Zawsze gubił okulary. Kto pierwszy je znajdywał, dostawał plusa.
Czy ja zrobię tak, czy siak, to zawsze będzie dobrze.
Potrafiłam rozmawiać z nią
jak z najlepszą przyjaciółką.
Młodości, dodaj mi skrzydeł. Coś mi nie wychodzi.
Gdy nie wiem, co robić w swoim życiu, liczę deltę. Najpiękniejsza postać w moim życiu, postać iloczynowa. Najważniejsza w moim życiu jest dziedzina.
Spotkamy się w sierpniu.
Albo o, wtedy na wycieczce na Mazury. Mieliśmy wtedy ubaw.
Miała miliony sukienek, tych w kwiaty.
Zawsze mówił, jeszcze zrobię z was ludzi.
Nasi kochani belferzy,
W dniu waszego święta
Pragniemy złożyć najserdeczniejsze życzenia.
Zdrowia, szczęścia, nigdy nie opadających sił
Dumy z wychowanków
oraz samych sukcesów zawodowych.
Dziękujemy za wkład pracy.
Za czas poświęcony kształtowaniu naszej osobowości.
Z całego serca
dziękujemy!